Co tu się stanęło? Zobacz, kim my jesteśmy. O nie, o nie.
Fu, jestem jakąś dżownicą. Ble.
No, ja też jestem dżownicą, o nie.
Fu.
I powiedz mi, że co?
Nie, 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 nie.
I powiedz co, żeby teraz zamienić się znowu w człowieka, to musimy przejść to całe obby.
I co teraz?
Najpierw będziemy dżownicą, później pajączakiem, później będziemy chickenem, kangurem i na końcu niedźwiedziem?
Będziemy misiami. Dobra, ja mogę być misiem, ale dżownica odpada, nie? Ja nie chcę być dżownicą.
No, też. Też. Po prawej stronie w ogóle zróbmy sobie free spina, bo mamy jednego. A nie mamy, nie mamy, jednak nie mamy, o nie.
Ej, oszukałeś mnie.
Sorry. Przepraszam, myślałem, że mamy. <laughs> No cóż, no to nie mamy, nie?
<laughs> Dobra.
Dobra, to musimy przejść. A tutaj jako dżdżownica musimy przejść.
O, tutaj coś jest like. Coś.
Ale like and favorite the game, ale dwa free spiny wtedy dostaniemy.
Tu.
Ale my tak nie będziemy robić i czołgujemy się. Glizu, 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 glizu.
Ej, ale Ej, uważaj, bo cię zdepczą.
Kto mnie zdepcze?
No, kangury?
Nie, nie mogą, kangury nas nie mogą zdeptać. Dobra, tutaj byśmy musieli być kangurkiem. A jak możemy zostać kangurkiem?
No, nie wiem. O.
O, dostałem umiejętność kangura, zobacz, jestem kangurem. O, jak wysoko skaczę.
Wow!
Czekaj, mogę tam wrócić?
Ty, zobacz, jestem niedźwiedziem.
Jak ty jesteś niedźwiedziem? Jestem kangurem, ty jesteś niedźwiedziem, ty chciałeś być niedźwiedziem na końcu, a nie ten, teraz.
Ale ja myślałam, że to trzeba odblokowywać, a nie, że można się zmieniać w zwierzątka.
Możemy się zmienić. O, tutaj.
A zobacz, tutaj trzeba być niedźwiedziem i staranować ścianę. Wow, wow, wow.
O, okej, o, ale niszczymy to. <laughs> Dobre, dobre.
A teraz pajączkiem i będziemy się wspinać.
A to rozumiem, czyli będziemy się cały czas zamieniać w jakieś różne te pajączki, jakieś inne zwierzątka, robaczki.
Maciek, wiesz, kim my jesteśmy?
Spider-Man, Spider-Man, Spider-Maciu, Spider-Man.
No, ja jestem czarną wdową, ale okej.
<laughs>
<laughs>
O, bez kitu, pasuje ci czarna wdowa w ogóle, pokaż się czarna wdowo. Ej,
No zobacz, jak wyglądam od przodu. Fajnie, nie?
czekaj. O kurde, śmiesznie wyglądasz na pewno, nie?
No, ale chciałam ci powiedzieć, że jesteśmy animagami.
A, ty, ale zobacz, co z tyłu mamy w ogóle. Zobacz, nasza, nie wiem, co to jest, buzia?
To jest nasz
<laughs> Szczypce?
odłok, czy odwłok, jak to się nazywało?
A, nie wiem, nie wiem. Dobra, tutaj musi być, dlaczego tu musimy być kurczakiem? O co tu chodzi?
Kukuryku!
No dobra. <laughs> Jak ja wyglądam w ogóle śmiesznie.
Nie, nie! O!
Kwa, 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 kwa.
Bo machaj skrzydełkami, machaj, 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 machaj!
Przecież kury nie latają. Kury nie latają. <laughs> Czekaj.
Ale mogą szybować.
Ej, zobacz. Ej, zobacz, ja szybuję, zobacz, czekaj, czekaj.
Gdzie ty jesteś? No zaraz poszybujesz w dół.
Ja sobie idę jakby po schodach.
Pa, Maciek. Pa, Maciek.
Nie, nie, jest wszystko okej, zobacz, ja szybuję. O, ty spadasz?
Ale szybujesz w dół.
Ale szybuję. O kurde, możemy oszukać, możemy przejść sobie obby. A, nie możemy.
Siema.
<laughs> Nie da rady, tak, niestety nie da rady. Dobra, co to musimy zrobić? Być kangułem.
Kangur.
No to proszę bardzo, hops. O, teraz dołem. O, teraz glizdą, glizdą musimy być. O, tu mamy podpowiedzi po lewej stronie, okej.
A ja to przeskakiwałam wszystko.
Tak?
Tak.
<laughs> Faktycznie. O, ty, Ola, Ola, gliczujemy, gliczujemy to. A nie, nie da rady.
Nie, nie można się zatrzymać, Maciek. Nie można się zatrzymać.
Dobra, ja muszę poczekać.
O kurde, o kurde, o kurde. Ciekawe, czy mi się uda. Uda się, ale szybko to było.
Ej, ej, ej. Dobra, bo kangur chyba jest najszybszy, nie?
Dobra. Chyba tak. Okej, będę glizdą. O, <laughs> ja.
<laughs>
Gliz Maciuś, Gliz Maciuś.
Glizd Maciuś?
A gdzie ty jesteś? A ty za mną już jesteś, dobra.
Za tobą. Ciup, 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 ciup.
Nie, glizu, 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 glizu.
Jesteśmy jak... Nie, my jesteśmy jak te wormsy.
No, prawie tak, ale nie, postać kangura, kurde, jest śmieszna w ogóle. Masakra, jak to śmiesznie wygląda. Haps, haps, haps.
A zobacz to, Maciek, będziemy iść glizdą tunelu.
No. To. O kurcze.
Ale fajnie.
No, i takie mamy super umiejętności. Ej, jaka ta bajka była, co ostatnio oglądaliśmy na tym? Gdzieś tam oglądaliśmy, nie pamiętam. Na jakiejś platformie oglądaliśmy, kurczę, że zamieniała się w różne postacie, ta jedna ten.
No.
Pamiętasz?
A, tak, pamiętam.
O kurczę, chyba tutaj musimy być kangurem? Nie, Spidermanem, dobra. Tu. Nie, no Maciek w postaci Spidermana w ogóle śmiesznie wygląda, nie?
A Maciek w postaci chickena będzie śmieszny.
Ta.
O!
<laughs> Okej, teraz muszę być kurczakiem, dobra. Bo muszę szybu, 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 szybu. Ja idę sobie. Ty. Na takim pełnym chillajcie.
Ja też.
O, teraz musimy zmieścić się w otworek malutki.
Tup, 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 tup.
Nie, glizdu, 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 glizdu. <laughs>
Glizd, glizdu, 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 glizdu.
Nie, no jest śmiesznie. Glizu, glizu, glizu.
O, tu jest jakiś napis.
Hehe, flies will never find this.
E?
To? A kto to jest?
E?
Kto to jest ten coś tam flafuś?
Nie mam pojęcia.
Ja też właśnie nie mam pojęcia. Dobra.
O!
Kogo tu muszę się zamienić? W kurę? O, bo musimy... O, okej.
Wow!
Podwójne jumpy w ogóle mamy, jak tak robimy.
Woo!
I w kangurka.
Teraz kangur.
Kic. Kic.
Hop.
<laughs>
Kangury nie robią kic.
A co, a jak robią?
Hop, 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 hop.
A czemu nie kic?
Kic, bo kicają zajączki.
Króliki? Dobra, tutaj trzeba skakać, skakać, trzeba skakać.
A!
Dobra, udało się.
Udało.
Teraz co? Niedźwiedź?
Niedźwiedź.
Nie.
Ej, nie dzia... Dobra, pająk.
Kangur?
Pająk.
Pająk? A, pajączkiem.
Spider.
Ej, podobają mi się takie super umiejętności. Ja bym chciał tak...
Ej. A teraz nie ma podpowiedzi.
Kura. A, bo coraz ciężej jest, okej, dobra. Kurą musimy być.
Ej, to miało być easy.
No było easy na samym początku, więcej nie może być. Tutaj ja bym sobie zamienił w gwizdę.
Ui!
<laughs> Okej, bo większe, lepsze wrażenia będą, wiesz, o co chodzi. Większe, lepsze wrażenia. O, tutaj chyba tak mogę sobie popełzać.
Ale zobacz, jaki ty jesteś mały. Patrz. Ej, zobacz, Maciek, ja cię mogę dziobać cię będę.
<laughs> Okej.
Zdepczę cię. Jesteś robalem, a co jedzą kury?
Nie możesz. <laughs> O, to będę kogułem.
<laughs> O nie, to ja niedźwiedziem.
<laughs> O nie, o nie. Tutaj trzeba przeskakiwać, okej. Okej.
Kangurem?
No, a pająk przeskoczy? Myślisz, że przejdzie? Ja próbuję. Dobra, pajączek przeskakuje te umiejętności.
Tak?
Tak. A szkoda, że nie mogę jak Spider-Man, wiesz, tak puszczać sieć, tak.
Wiesz co? Glizda... O nie.
A, co się zamyka?
Ej!
Czy mi się wydawało? Nie wiem. Dobra, ale udało mi się przejść, udało mi się przejść.
Maciek!
Co?
Gdzie jesteś?
No jestem na wyższym levelu.
Na wyższym levelu?
No.
Siema.
Siema. O, o. Glizda. Glizda, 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 glizda.
Ej, nie wolno dotknąć czerwonego.
No, a ty nie wiedziałaś? Tak to wyglądało.
No niechcący w to weszłam.
Aaaa, misio, misio Maciek, misio Maciek, misio Maciek, misio.
Tu pająk musi być.
<laughs> Jak śmiesznie wyglądał. <laughs>
<laughs> Ty, misiu.
Co?
Misiu, misiu.
Idę. No idę przecież, jestem pajączkiem.
Misiu, misiu. O, Maciek!
Co?
Widzisz, matma tam będzie. <laughs>
Gdzie? Nie! Nie, tylko nie matematyka, dobra, ja byłem kurą.
Nie!
O nie, jest matematyczne zadanie, więc poczekam na ciebie.
Poczekaj, tak, poczekaj, bo ja muszę odpalić tryb kurczaka.
Okej.
A potem widzę matematyczne zadanie, a potem trzeba się zmienić w niedźwiedzia.
Jestem niedźwiedź, niedźwiedź to jestem ja. La la la, <laughs> albo kangur.
Ale długo spadam.
Ja, śmiesznie. Dobra.
Dobra. 1 plus 1. No nie wiem.
2.
No nie wiem. 0 razy 0 to 0.
0.
1.
1, ale co tam jest u góry napisane, bo ja tak nie widzę.
19.
9 plus 10, 19. A tutaj już ściana tego. Skoku.
Niedźwiedź!
A, niedźwiedź, bez kitu. Uuu.
Ła, była podpowiedź przecież.
O niszczę!
Maciek! Maciek, Maciek, Maciek!
Tak?
Mamy free spina.
O, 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 o! Otwórzmy, otwórzmy i zobaczmy, co dostaniemy teraz.
Kim będę, kim będę, kim będę, kim będę, kim.
Będziemy mieli legendarny...
Jestem epicznym orakle.
Mhm. A ja jestem z casualowym niedźwiadkiem. Ja mogę z niedźwiadka zmienić?
A jak to się zmienia?
Pokaż mi. Po lewej stronie malowanie. O, ja jestem różowym niedźwiadkiem. <laughs> Różowy niedźwiadek.
O.
No.
A patrz, jak ja wyglądam, jestem zielonym kangurem.
<laughs> Śmiesznie.
Ale w sumie wyglądam jak jakiś dinozaur teraz, nie?
A w sumie tak, no dino, dino, dino jesteś. Dobra, kangurem, kangurem, kangurem. Jak ty szybko biegniesz! Aaaa!
La, la, la!
<laughs> Przez to zabrałaś mi! No nie.
Ale to chyba nie działa tak, że się...
Działa, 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 widzisz?
A!
Działa, nie?
Ej, ja nie umiem w to.
Trzeba skakać i równocześnie lewą myszką trzeba kręcić. O nie, spadłem!
No właśnie, trzeba obracać myszką, a moja myszka za szybko się kręci.
Dobra. Jestem... Dobra, mi się udało, mi się udało. O, widzę, że dajesz radę. Prawie. <laughs> Spadłeś znowu na sam dół.
No nie, no.
No.
Maciek, przyjdź do mojego pokoju.
Nie przyjdę do twojego pokoju, dasz radę.
<laughs> Pomóż.
<laughs> Jak się postarasz, to dasz radę.
Nie, bo ja zawsze na tym zakręcie nie wyrabiam.
O, elegancko. Nie wiem.
Ciastka!
A, można, dobra, można. O, o.
Można po nich chodzić, ale fajne.
A teraz nie wiem. Teraz kurą? Dobra, kurą będę.
Ej, ale tam jest kurą?
Tak. A można dotykać chyba.
O, ja też.
Albo nie, kura śmiesznie biegnie, tak.
Ej, można to dotykać.
No. Dobra, ja będę też kurą.
To kłamali. Ja będę pająkiem.
Ja będę kurą.
A ja robakiem.
Nie, bo kura śmiesznie tak idzie sobie, tak idzie, idzie, idzie i tak.
Tu, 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 tu.
A to nie spada.
Nie, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa.
A teraz co? Robaczkiem? Czekaj, a ja to...
Nie, ja cały czas kurą idę. Lewa, prawa.
Ej, a zobacz jak ja robię, Maciek.
Lol. Ej, dobra rozkmina, ale...
A nie, jednak się nie da. <laughs>
Da się, da się, da się, tylko w pewnych momentach. Czyli pająk na wszystko wchodzi.
No a co ty myślałeś, że nie?
No grubo. O, teraz kuciakiem?
Ej, ale tutaj, jakie tutaj są utrudnienia?
Nie, ja to zrobię kangurem, ja to zrobię kangurem. Ja im udowodnię, że można to kangurem zrobić.
No okej. No nie, mój kurczak spadł.
Tak, można zrobić to kangurem, sprawdzone. Niby była rekomendowana kura, a zrobiłem to jako kangurek.
Kangurek.
A tutaj?
Ja idę robaczkiem.
No tutaj muszę pajączkiem.
Ej, myślałam, że to ty, a to ten kawałek zielonego tła. <laughs> No.
Aha, tak? <laughs> Okej. A free spiny są po 20, czyli po 20 stage'ach chyba, tak? Mi się wydaje.
No, chyba tak. A my co, nie, no dopiero na 10. jesteśmy?
Nie, my jesteśmy na 33.
To za co są free spiny?
No właśnie nie wiem. W sensie nie ogarnąłem tego. O nie, mamy zgadywać.
No ja... Chyba, że nie kliknęliśmy w odpowiednim czasie.
Wow, dobra, Ola, czekam na ciebie. Gdzie jesteś?
Dobra, tutaj.
O kurde, tam.
Wow!
Czym ty robisz?
Kurczakiem.
Ja to zrobiłem kangurem.
I co, fajnie było?
No lepiej było. Dużo lepiej było, dużo łatwiej może, o tak.
A, to oni tak celowo robią.
Znaczy teoretycznie, wiesz, kurą okej, bo chodziło o to, że ten się tak...
No, ale jesteś fajnym różowym misiem.
Nie jestem fajny.
Jesteś różowy miś, taki do przytulania.
Nie. Nie. Nie jestem do przytulenia.
Tak.
Moje futerko jest szorstkie. <laughs>
Mięciusie.
Szorstkie, szorstkie. Mówię ci poważnie.
Milusie, milusie, milusie.
Czyli tutaj musimy zgadywać.
Dobra, jestem.
No musimy to zgadywać. Dawaj na lewo.
Dobra.
I na prawo. Dobra, nie. Czyli na lewo. <laughs> Lewo, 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 lewo.
Ajajaj.
<laughs>
Czyli w zielone po prostu było trzeba wejść.
A, nie, spadłem jednak, dobra. Oszukałaś. A, nie!
Uj.
Dobra, teraz.
<laughs> Zoła.
Nie.
Teraz przez kraty musimy przejść.
Ej, bo ja spadłem.
A, dobra.
A, no to dżownica. Du, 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 du.
Łyp.
Du, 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 du.
A tu są jakieś ścieki, fuj.
Du, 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 du. Dla dżownicy to nie są ścieki, to jest normalny pokarm. Du, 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 du.
Ta może jacuzzi powiedz jeszcze.
To jest jacuzzi, no. Jak się pierdnie, to będzie jacuzzi. O, teraz w pajączka trzeba.
Nie, fuj. To niedźwiedzia trzeba, a nie pajączka.
Cyk, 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 cyk. Uuu. Teraz kangurem, kangurem u góry. Uf. I co? Ło, szukałem prawie system!
Nie!
Prawie.
Ja też, prawie.
O, ten ściągnął po mnie, jak zobaczył, że kangurem można być.
Tylko że kangur nie dał rady.
O, kurczak. Kwa, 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 kwa. Ty jesteś już tak z przodu?
No, co ty myślałeś, że co?
Ej, to dobra jesteś.
O!
Haha, ja kangurem, <laughs> że przegonić konkurencję.
Ej, to było dobre, to dobre kombo. Już zaczynam być coraz lepszym zamieniaczem się w pajączki i inne takie stworzenia. Patrz, kangur.
Bo jesteś dobrym animagiem.
Patrz, górą można, można górą, nie trzeba było dołem. Puf. I tutaj też kangurem, no pa, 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 pa.
Tak?
O, tyłeczkiem jak uderzyłem. Tutaj też kangurem.
<laughs> A czyli kangurem wszędzie?
Proszę bardzo, a tutaj? Czekaj, kangurem wszędzie na razie da radę chyba. O.
Ej, to da się przeskoczyć.
Oho. To jest zielone, czyli tutaj.
O!
Na czerwone nie wchodź tylko.
Ej, to znikło! Nie no, znikłeś mi to.
Co znikło? A, ja nie widziałem o tym.
A, bo... Nie.
Ja skaczę na tym, wiesz, bez lepiej.
Ale właśnie się nie dało.
Dobra, tutaj chyba trzeba misiem, to ogólnie misiu, nie?
Wow, wow.
<laughs> A ja... Skok! W kurczaka! Nie, dobra.
Ja się zdążyłam zamienić w trakcie lotu. Hehe.
A wiesz, co ja zrobię? Ja spróbuję być ten. Ja właśnie to chcę to zrobić takie kombo, patrz.
No ja zrobiłam.
Tu, tu, tu.
Z misia w kurczaka.
Patrz, patrz, patrz jak daleko jestem, patrz, pa, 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 pa. Tu, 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 tu.
Gdzie ty lecisz?
Ej, i kangurem tu można być, żeby nie robić tego teraz, patrz.
Co?
Pa. Żeby nie szukać w labiryncie.
Nie.
Można fajnie, fajnie, fajnie. Można fajnie wykorzystywać umiejętności. Widziałeś? Teraz podskoczyłem i zamieniłem się od razu w Spidera.
Nie, no dobre to jest.
No, mi się też to podoba. P, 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 p. Idziesz?
Powiem ci, no idę, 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 idę.
Czekaj, dżownica.
Free spin!
O, free spina robimy. Co trafimy, co trafimy?
Wiesz co? Mi się wydaje, że mogliśmy co 10 robić, ale tego nie kliknęliśmy i nam przepadło.
O, forestowego mam teraz tego, dżownicę, czyli będzie mój kolorek. Worm, forest, bug, pyk.
Patrz, a patrz to.
Jestem.
Patrz na mnie.
<laughs> Różowy kurczak. <clears throat> Różowa Ola.
Tak.
Dobra.
O, do kibla. Czym lecimy do kibla?
Ja dżownicą!
Ja kurczakiem. Ja kurczakiem. Ui!
O, jestem.
My mieliśmy tu wpaść?
Chyba tak. Chyba przeszliśmy, tak?
Na pewno?
Przeszliśmy? Czekaj.
Ej, a to czemu nas spuściło w kiblu?
O, giver pattern. Tu, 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 tu. O, będziemy mogli tak biegać. Ale teraz mamy free spina? Nie, już nie mamy free spina. A pad? Co to jest pad?
Nie wiem.
A, że jak będziemy sobie klikać speed plus 100?
Patrz, Maciek!
Gdzie jesteś?
Do góry spójrz.
Aha, bo ty sobie ten, tak? Robisz to ten. O kurde, no widzę.
No.
Dobra, nice. To przeszliśmy, udało nam się przejść. Tu, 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 tu. I ja pędzę już do następnego odcinka.
Yeah!
Oczywiście link do giereczki macie w opisie.
Ja z tobą!
<laughs> Widzę, pędzisz za mną. Dobra, to link do gierki macie w opisie standardowo. I trzymajcie się i do kolejnych odcineczków. Pa, pa, trzymajcie się.
Pa, pa!